Ostatnio miałam taką myśl, że bardzo często czekamy na energię, żeby zacząć cokolwiek, zwłaszcza przy depresji. I mówimy sobie, że dobra, jak już będę mieć siłę, to zrobię to i to. Jak będę mieć motywację, to ruszę. Rozumiem to, czasem tak jest, że ten moment przychodzi, ale czasem i wydaje mi się, że częściej właśnie zupełnie nie. To troszkę tak jak czekanie na idealną pogodę, żeby wyjść z domu. I niby wiesz, że może być lepiej, ale ciągle coś cię zatrzymuje. I faktycznie lepiej spaceruje się wtedy, kiedy jest słonecznie, ale wiecie, i tak trzeba się czasem poruszać. Da się zauważyć, że często to nie energia jest pierwsza. Pierwsze jest takie mikro poruszenie, taki minimalny ruch, typu podnieść telefon, odkręcić wodę, otworzyć okno, wyjąć deskę do krojenia i dopiero potem przychodzi jakakolwiek siła. Chciałabym, żeby to nie wybrzmiało jak jakieś motywujące hasło typu zacznij, a energia się pojawi. To jest bardziej obserwacja, że mój mózg przy depresji raczej nie dał mi sygnału, okej, możesz teraz ruszyć, tylko ja po prostu zawsze musiałam zrobić te mikrokroki, nawet jak czułam się bez życia. I czasem ten mikrokrok nie prowadził do niczego spektakularnego, ale prowadził chociaż do kolejnego ruchu, do tego, żeby faktycznie się podnieść. Podsumowując, uważam, że energia nie jest warunkiem startu, tylko ona jest czasem skutkiem tego, że zrobimy ten minimalny ruch.